Właśnie zakończyliśmy ciekawą dyskusję poświęconą Europejskiemu Zielonemu Ładowi. I tutaj kontekst był oczywiście geopolityczny. W dyskusji brali udział zarówno przedstawiciele parlamentu, przedstawiciel partii rządzącej, posłanka również Lewicy. Mieliśmy wśród tego grona także przedstawicieli urzędów marszałkowskich Śląskiego, Warmińsko-Mazurskiego. No i był szczęśliwie także przedstawiciel biznesu. Dyskutowaliśmy o wyzwaniach, o zagadnieniach, które porusza Zielony Ład, mianowicie dotyczących kwestii ograniczenia emisji CO2, sprawiedliwej transformacji, także budownictwa chroniącego zasoby, czy też gospodarki obiegu zamkniętego. Skupiliśmy się właśnie na tych zagadnieniach, dyskutując o tym, czy wszystko nas w zakresie tych obszarów, za które jesteśmy odpowiedzialni, realizujemy właściwie, czy ta transformacja, która przebiega w Polsce, ma charakter sprawiedliwy i czy rozwiązania, które funkcjonują w wielu innych krajach, które pozwalają ograniczyć konsekwencje tego kryzysu energetycznego, który właśnie puka do naszych drzwi, czy te rozwiązania także można by było zaadoptować w naszym kraju.